Filmy z lat 80. są jedyne w swoim rodzaju, a to dlatego, że stosowano wtedy rozwiązania, co do których teraz nikt nie ma odwagi, bo zaraz myśli, że będzie to okrzyknięte żenadą, wszystko musi być strasznie na serio. A wtedy nikt się tym nie przejmował i właśnie takie kolorowe, dziwaczne, ale i fascynujące, przysparzające dużo satysfakcji były lata 80. Nie tylko filmowo, ale także muzycznie. No i te światy się łączyły, przenikały. I właśnie dzisiaj o takim przypadku.
Hi, can I help you?
Police officers, ma'am. LAPD robbery. I'm Friday.
Zaczniemy sobie opowieść od tego, że powstał film Dragnet. Po polsku to nosiło tytuł Dziennik sierżanta Fridaya. Rok 1987. Za reżyserię wziął się pan Tom Mankiewicz, który wcześniej był scenarzystą kilku odsłon Jamesa Bonda oraz Supermana. A tutaj jego debiut reżyserski. Jednym ze scenarzystów jest Dan Aykroyd i panowie właśnie stworzyli to dzieło. Dan Aykroyd także gra główną rolę jako Joe Friday. Nie bez przyczyny tu też się bawią tym nazwiskiem.
Thank God it's Friday!
I dostaje nowego partnera, młodego, którego gra Tom Hanks. Tom Hanks jako Pep Streebek. No i to oczywiście różnica charakterów, dużo śmiechu i oczywiście rozwiązują sprawę, straszne, straszne zbrodnie się dzieją, są na tropie organizacji o nazwie Pagan. To jest skrót od People Against Goodness and Normalcy, czyli ludzie przeciwko dobroci i normalności. No już się trzęsę ze strachu na samą myśl, że taka organizacja mogłaby rzeczywiście istnieć. Dużo zabawy na ekranie. Oczywiście można stwierdzić, że ten film się troszkę zestarzał. Nie jest to może pierwsza liga tych najwspanialszych filmów lat 80., ale i tak można się świetnie bawić. Ale, i o tym dzisiaj, tam jest też ścieżka dźwiękowa. I to nie tylko ten utwór główny zatytułowany Dragnet, który jest przeróbką starego utworu z serialu, na którym ten film jest oparty. Za ten utwór odpowiada The Art of Noise, ale jest też utwór The City of Crime, czyli miasto zbrodni i tutaj wokalnie udzielają się właśnie Tom Hanks i Dan Aykroyd.
See that, Streebek? We're just in time. We have stumbled into a major crime.
Dan Aykroyd po prostu gada. No niby to jest rapowa piosenka, taka rapowo-rockowa, ale Tom Hanks w zasadzie, Dan Aykroyd w zasadzie po prostu gada. I na jego tle właśnie fantastycznie wypada Tom Hanks, który jedzie z tym hip-hopem normalnie, jakby był członkiem Beastie Boys.
Now that's not nice. I think she is the subject of a sacrifice.
I chyba nie bez przyczyny na pewno się tutaj inspirowali, ponieważ dokładnie pół roku wcześniej ukazała się płyta, legendarna teraz płyta zespołu Beastie Boys, właśnie zatytułowana License to Ill. Był to pierwszy album hip-hopowy, który dotarł do pierwszego miejsca sprzedaży w Stanach Zjednoczonych według tygodnika Billboard. A więc działa się historia, no i tutaj szybciutko to łapano na ekranie. No i oczywiście zabawa przy okazji, bo tekst jest śmieszny, o tym, że chcą wyczytać ich prawa przestępcom aresztowanym, oczywiście właśnie tym członkom kultu, którzy chcą złożyć dziewicę w ofierze. No dużo, dużo zabawy słownej, przekomarzania się, panowie bardzo fajnie razem wypadają. Co więcej, jest teledysk, w którym, uwaga, tańczą. Tak. I układ taneczny wymyśliła im, uwaga, Paula Abdul. Tak, ta Paula Abdul. Także niezła zabawa. Oczywiście tańczą także inni, jakiś ludzie, kozły, jakieś policjantki. Także dużo, dużo różnych dziwnych rzeczy tam się jeszcze dzieje. Sami obejrzyjcie, jest to dostępne. Co więcej, muzycznie tutaj dodatkowo udziela się Glenn Hughes, którego ostatnio kojarzymy głównie z zespołu Black Country Communion, no ale to także jest legenda muzyki w różnych innych zespołach wcześniej grał. W dodatku jeszcze tutaj na gitarze gra Pat Thrall. No i także właśnie ta czwórka odpowiada za utwór City of Crime. Kiedy dzieci Toma Hanksa dowiedziały się o takim dziwadełku, no to mówiły: tato, tato, my chcemy to zobaczyć. On mówi: no mam to gdzieś w piwnicy, pewnie na jakiejś starej taśmie, nie wiem gdzie. No ale one sprytne po prostu wklikały to w YouTube'a i tam było, jest, można zobaczyć, no i obejrzały i mogły sobie dworować z ojca, ale on wcale się tego nie wstydzi, wręcz przeciwnie, bawi się tym, jak się okazało, nadal pamięta przynajmniej początek tekstu, bo ostatnio w jednym z programów sam to ponownie wyśpiewał, wykrzyczał.
She's got the girl all frightened. Now, that's not nice. I think she is the subject of a sacrifice. Buddy, we're putting this party on ice. But first, you know, we really ought to read them their rights. Read them their rights. Read them their rights.
Taki jest Tom Hanks. Przez lata dostarczał nam także kolejnych różnych zabaw dźwiękowo-muzycznych.
Rock, shimmy, shimmy, cocoa bop, shimmy, shimmy, rock. I met a girlfriend in a Triscuit. She said a Triscuit, biscuit, ice cream, soda pop, vanilla on the top. Ooh, Charlita, walking down the street 10 times a week. I met it, I said it, I stole my mama's credit. I'm cool, I'm hot, suck you in the stomach.
Ten motyw pochodzi z filmu Big, czyli Duży. Tom Hanks, myślę, że wielu z nas go lubi. Tutaj właśnie opowieść o takim dziwadełku, czyli Tom Hanks prawie jak Beastie Boy.
Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków Świetlika Muzycznego. Myślę, że ten dzisiaj taki króciutki był fajnym oddechem pomiędzy tymi dłuższymi o filmach zespołu Queen, czy też o piosence In the Air Tonight i wielu innych. Zapraszam do oglądania. Będzie mi miło, jak będziecie subskrybować, lajkować, komentować. Dziękuję za dziś. Cześć. Do zobaczenia.